Od czego zależy wysokość składki przy ubezpieczeniu komunikacyjnym? Jest wiele czynników, od których zależy wysokość tej składki, a mianowicie jest to model, marka samochodu, który ubezpieczamy, czy to jest samochód osobowy, ciężarowy czy dostawczy, oraz wielkość silnika, bo teoretycznie im większa pojemność silnika, tym składka jest wyższa. Tutaj bardzo duże znaczenie mają zniżki wypracowane przez właściciela samochodu bądź ich brak, a także liczba szkód zarejestrowanych na jego numerze PESEL, bo zarówno szkody, jak i zniżki rejestrowane są po numerze PESEL właściciela, a nie po konkretnym samochodzie, który ubezpieczamy, i pod uwagę brane są szkody ze wszystkich samochodów, które są ubezpieczone na tym właścicielu. Duże znaczenie ma również kod pocztowy miejscowości zarejestrowania samochodu, bo im większe miasto, tym składki są wyższe, oraz taryfikacja danej firmy. Taryfikacja w danych firmach ustalana jest wewnętrznie i według wewnętrznych zasad każdej firmy. Tutaj wygląda to bardzo różnie, dlatego ja zawsze mówię, że to OC z roku na rok, żeby przeliczyć we wszystkich firmach, bo niekoniecznie opłaca się płacenie wznowienia. Czasami warto jest tą polisę przenieść do innej firmy, bo ta taryfikacja czasami jest korzystniejsza dla nowego klienta niż dla klienta, który płaci polisę z roku na rok.